Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Tomaszu. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy z trejdu na krypto Flux całe DexLabolatory będzie zadowolone? Czy przebije dwa dolary do dwunastego września, czy pójdzie wyżej niż trzy do czterech dolarów? Dobrze, to najpierw spytamy, czy z trejdu na krypto Flux całe DexLabolatory będzie zadowolone? Czy będzie zadowolony? Czy będzie zadowolony? Mhm. Tak. Tak, według kart będzie zadowolony zdecydowanie. Nie w tę stronę. Będzie zdecydowany, zdecydowanie zadowolony. Karta Słońca, no ja z nią nie dyskutuję, to jest najpiękniejsza karta, jaka mi w ogóle wychodzi w tarocie. Karta Słońca, no jest rewelacyjna, tak, mówi o wspaniałych wiadomościach, o wspaniałych wydarzeniach, o super otoczeniu, no, o fantastycznych okolicznościach, o spełnieniu marzeń, zrealizowaniu planów, no i naprawdę to jest rewelacyjna energia, także zdecydowanie tak, jakby wszystkie marzenia tutaj się spełnią, co jest nie karta cesarzowej, tylko żeby tutaj nikt, bo tu trzeba by było się wykazać cierpliwością, tak? Taką cierpliwością, spokojem, tak? Spokojem ducha. No, a tutaj może komuś brakować tej cierpliwości, także należałoby nad tym trochę popracować, żeby jednak się nie denerwować, tak? Gdzieś tam niepotrzebnie, bo i tak, no, karta Słońca jest więc fantastycznie. No i karta Rady to jest czwórka buław, czwórka buław to jest stabilizacja, stabilność, stałość, tak? Poczucie bezpieczeństwa, to są konkretne podstawy do czegoś, tak? Także tutaj naprawdę zadowolenie, no całkowite, całkowite według kart. Dobrze, zaraz zobaczymy, czy przebije dwa dolary do dwunastego września. Ok. Czy przebije dwa dolary do dwunastego września? Czy przebije dwa dolary do dwunastego września? Mhm. Czy przebije? Mm. No, zadziwiające są, zadziwiające konfiguracje kart, ale tak, no według kart tak mam znowu kartę Słońca, także zdecydowanie. Ale co jest ciekawe, to jest tak dziesiątka mieczy, no tutaj jakby mam zakończenie jakiegoś etapu, coś może spaść jak grom z jasnego nieba i po prostu pokończyć pewne rzeczy. Także tutaj mam jakieś zakończenie. Co jest na nie paź mieczy, tylko nie warto by było słuchać jakichś plotek, donosów, tak? Jakichś takich niepotwierdzonych informacji, bo one mogą tylko zestresować, a wcale nie będą wiarygodne, ani nie będą zgodne z prawdą, tak? Także mm, nie warto tego, z tym się kierować. No i karta, no to znowu karta Słońca, tak? Zrealizowanie planów w spełnienie życzeń, tak, marzeń wszystkich, to jest no cudowna energia, cudowna po prostu, także no zdecydowanie tak, a może zobaczymy, czy pójdzie wyżej niż. Naprawdę fantastyczna karta, fantastyczne karty. Czy pójdzie wyżej niż trzy, od trzech do czterech dolarów? Czy pójdzie wyżej niż trzy, cztery dolary? Czy pójdzie wyżej niż trzy, cztery dolary? Mhm. Czy pójdzie wyżej? No jest taka bardzo duża szansa według kart. Jest taka bardzo duża szansa. No co jest na, na tak szóstka mieczy? Szóstka mieczy mówi o takich, no, o różnych kontaktach zdalnych, podróżach, tak, ale również o oddaleniu od problemu, tak? Oddalam się od czegoś, od jakiegoś problemu. To jest karta brama, czyli zamykam coś negatywnego, żeby iść w nowe. Co jest na nie czwórka denarów? Tutaj jakby może jak powiedzmy pewien rodzaj takiego mm, rozwoju może być poblokowany nieco, tak? Ale mm, no, karta świata, tak? Karta, karta świata, czyli no to są ogromny wachlarz możliwości, tak? Potencjał bardzo duży, szanse do wykorzystania, jakieś współprace międzynarodowe, tak? No generalnie naprawdę rewelacyjna karta. Drzwi, okna są otwarte dosłownie no, na sukces, tak? Także według kart tak pójdzie wyżej niż trzy cztery dolary, także no, no chyba dobrze. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, tylko na koniec wspomnę, powinnam powiedzieć na początku, że nie jest to porada, nie była to porada ani doradztwo finansowe, czy też inwestycyjne. Ja odpowiadam, odpowiedziałam na podstawie tego, co mi wyszło w kartach. Dziękuję bardzo serdecznie, trzymam kciuki, życzę powodzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.